Czy poznają Państwo to miejsce? To tutaj w dwa tysiące piętnastym roku kandydat Andrzej Duda obiecał, że nie zlikwiduje żadnej śląskiej kopalni, że przyszłością polskiego przemysłu wydobywczego jest jego modernizacja, a nie likwidacja.
I będziemy cały czas pilnowali jako politycy, czy to porozumienie będzie przestrzegane, czy górnicy nie zostaną oszukani, czy rzeczywiście kopalnie nie będą likwidowane, nie będzie likwidowane wydobycie i nie będą likwidowane miejsca pracy.
Czy Andrzej Duda dotrzymał swoich obietnic? Sprawdźmy to. Zapraszam na krótką wycieczkę po moim ukochanym Śląsku, śladami kopalń zlikwidowanych w ciągu pięciu lat kadencji Andrzeja Dudy. Katowice, K W K Wieczorek. Historia tej kopalni sięga połowy dziewiętnastego wieku, a pozostaną po niej tylko absolutnie niezwykłe i ujmujące swoim pięknem osiedla górnicze Giszowiec i Nikiszowiec. Samą kopalnię zlikwidowano w dwa tysiące siedemnastym roku. K W K Krupiński, kopalnia likwidowana w atmosferze ogromnych protestów społecznych. Górnicy strajkowali nawet na dole, pod ziemią, co jest ostateczną formą protestu górniczej braci. Kopalnia zlikwidowana w dwa tysiące siedemnastym roku, pomimo że koncesję ma aż do roku dwa tysiące trzydziestego. Fachowcy od górnictwa mówią, że ta kopalnia z powodzeniem mogłaby jeszcze przez kilka dobrych lat wydobywać węgiel. K W K Bobrek, Ruch Piekary, a kiedyś po prostu K W K Piekary. Pracowało tutaj prawie trzy tysiące górników, wyjeżdżało stąd prawie trzy miliony ton węgla rocznie. Ostatnia tona węgla wyjechała trzydziestego stycznia tego roku. Kopalnię zlikwidowano.
To jest kwestia przyszłości polskiej gospodarki. Polski przemysł trzeba naprawiać, trzeba go modernizować, a nie likwidować.
Żebyśmy się dobrze zrozumieli, nie pytam dziś, czy polski węgiel ma przyszłość i nie pytam, jaka to jest przyszłość. Pytam, ile są warte pańskie puste obietnice, panie prezydencie Duda.